Stare garbusiki jakieś, maluchy. Czy chce mi się chodzić w tym stroju i w tym wszystkim tam po słońcu? O nie, już czuję. O. Nie wjeżdżam, za gorąco mi jest. Ale bryka. American Dream. <laughs> Gdyby nie było pięćdziesiąt stopni na słońcu, to ja śmiało, ale no nie dam rady. <laughs> Chłopaki. Jednak. <laughs> Dzięki, wariacik. <laughs> Dobra, jak się zmienia, jak się redukuje biegi, ja już mam tego dosyć. Odpalam YouTube'a, bo już, już mnie to denerwuje, serio. To już jest żałosne. A my ćwiczymy balans, proszę państwa. Nie pomylić z balasem. Komedia, komedia. Siemano. <laughs> Siema. Fajne, ja się tak właśnie patrzyłem codziennie, nie? Taki smutas. Tutaj zawsze jest kolejka, bo to jest najtańsza apteka w ogóle chyba, jaka może być. Tam są na, najtańsze leki. I tutaj nieważne, czy jest dwudziesta trzecia, czy jest siódma rano, czy jest świątek, piątek, zawsze tu jest y, kolejka. To jakbyście chcieli w Warszawie najtańsze leki, to zapraszam do kolejki. <laughs> Przepraszam. O kurde. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Targówek mieszkaniowy? Co to jest za stacja metro? Nie wiem, gdzie my jesteśmy, ale trochę... <laughs> trochę nic nie widzę. Gdzie ja jestem? Cmentarna, o nie! O nie! Siemanko. Usługi pogrzebowe. Boże, ty mój! Witam po przerwie, chory byłem, chory! Jakieś choróbsko mnie dopadło. Były zmiany pogodowe. Wiecie, tu słońce, tu deszcz. No, zaatakował mnie jakiś kurwa świrus. Tydzień po prostu wyjęty z życia, nie? E, jedziemy do R R Moto. Ogarniamy sobie interkom. W końcu będzie można sobie pogadać z kimś. Komunikacja jest najważniejsza. Bez tego to k***a, jak ty się dogadasz, co, chłopie? <laughs> Że tak samemu? Samemu to smutno, k***a. No ale tak, ale plan jest taki, żeby po prostu sobie e, ogarnąć już zestawik Do słuchania muzyczki, do rozmowy. Nie wiem dokładnie jaki, jaki zestaw wybiorę. Zastanawiam się nad tym Spirit i Spirit H D, no bo to nie, nie wiem, no nie chcę się tam jakieś ponad tysiąc złotych bawić na razie, bo aż tak bardzo mi nie jest to potrzebne, żeby się łączyć, nie wiem, w dziesięć osób, ale tak, żeby wiecie, żeby już był taki podstawowy sprzęt ogarnięty. Dobra, troszeczkę jestem drewniany, lekkie drewienko, tak, czuję to. Nie no, więcej niż tydzień byłem chory. Tydzień byłem chory, a wcześniej jeszcze w robocie byłem. To też nie mogłem jeździć. No to mi tak no... z półtora tygodnia. Tutaj wiem, że są jakieś roboty. Możliwe, że będziemy się przeciskać. O! O! Kurde, te szyny.
Szyny, szyny były złe.
Dzięki. Dzięki. O. Dzięki. No i właśnie tak to jest, ja się skupiam po prostu, no ale to lepiej się skupić i zamknąć mordę, no chyba. <laughs> Siup, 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 siup. Szybkość. Jestem szybki. Trzu, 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 trzu.
Interesują mnie inne rzeczy, na przykład te bliźniaczki. Mm. Nie, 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 skupienie, prędkość.
<laughs> Dobra, jesteśmy prawie przy R R Moto. Może uda się spotkać mojego znajomego. No chyba jest. Hop, hop, pip. Żeby tego nie zapomnieć. <laughs> Dobrze, proszę państwa, mamy interkom, zakupiliśmy. Udało się kupić co? Cardo Spirit H D. Jak to będzie chodzić? Nie wiem. Pan powiedział, że H D to dlatego, że jest... Yy, że głośniki ma lepsze. No to dla mnie git, no ja tam, ja tam lubię głośniki, jak są git. Jak to się słucha muzyki na motocyklu? Czy to jest tak samo jak w samochodzie? Nie wiem, a to nie jest tak, że, że wtedy się otoczenia nie słyszy? <laughs> Nie wiem. No a tymczasem co? A tymczasem żegnam się kutasem. A tymczasem... <laughs> Dobra, jedziemy na tego, na ślimaka. Zobaczmy, jak się będziemy składać. No niesamowite. Ła. <laughs> Zmieścimy się tu? Że nawet się zmieścimy. Przepraszam. Najmocniej. Z tej strony świniak. Jeżeli ktoś tutaj obejrzał do końca, może zostawić komentarz. Też jeżeli wam się spodobało, zostawcie jakąś tam łapeczkę w górę czy coś. Żeby to działało, żeby to, żeby to się rozwijało. Będę bardzo wdzięczny, jakby mega mi na tym zależy. Jest to zajebista zajawa i mega się jaram, że ja mogę takie rzeczy robić. Jeżeli jesteście ze mną. <laughs> Co ja pierdolę. Dzięki bardzo i do zobaczenia potem.